Chodzi o to, żeby zbilansować emisję tych gazów cieplarnianych do ich neutralizacji. Doskonałą metodą jest produkcja biometanu na bazie odchodów pochodzenia zwierzęcego. Mamy prąd, ciepło, zimno, mamy nawóz.
Jednym z wyzwań, przed którymi obecnie stoi branża trzodziarska, jest redukcja gazów cieplarnianych. Jakie zatem praktyki stosują rolnicy w ramach tak zwanej zeroemisyjności? Na ten temat porozmawiamy z ekspertem i praktykiem, doktorem Januszem Wojtczakiem w Zaworach w Wielkopolsce. W tej chwili duży nacisk kładzie się na to, by ta produkcja była zeroemisyjna, ale tak naprawdę o co w tym wszystkim chodzi?
No rzeczywiście przy produkcji zwierzęcej powstaje wiele substancji takich szkodliwych, można powiedzieć, albo które są niekorzystnie oddziałują na, na środowisko. Ten udział czy emisję gazów, jakie powstają przy produkcji zwierzęcej, możemy podzielić w takich głównych zarysach na dwie grupy. Jedna grupa to są te gazy cieplarniane. Bardzo modny w tej chwili temat, bardzo dużo o tym się mówi. Niektórzy uważają w ogóle produkcję mięsa, produkcję zwierzęcą za główny czynnik, który spowodował ocieplenie klimatu i, i spowodował tak ogromną emisję gazów cieplarnianych. Tak naprawdę rzeczywiście emisja przy produkcji zwierzęcej tych gazów ma miejsce, szczególnie przy produkcji mięsa czy mleka u przeżuwaczy, ogólnie u przeżuwaczy, bo tam ta emisja jest dużo większa. Świnie, trzoda, czyli gatunek, którym ja się zajmuję, w skali globalnej przyjmuje się, że, że ta emisja jest na poziomie zero przecinek dziewięć procent ogólnej puli wszystkich gazów cieplarnianych, więc to wcale nie jest jakaś duża, duża pula tych gazów. Tym niemniej jest, tak? I produkcja niewątpliwie wpływa na emisję tych gazów cieplarnianych. Jak zatem obniżyć ilość tych gazów? Generalnie chodzi o to, żeby zbilansować udział czy emisję tych gazów cieplarnianych do ich absorpcji, do ich neutralizacji. Takim doskonałym sposobem, doskonałą metodą jest produkcja biometanu na bazie odchodów pochodzenia zwierzęcego, pochodzenia roślinnego. Dlaczego? Ponieważ ta produkcja ma tak zwany ujemny bilans węglowy, czyli tak jak las, tak i produkcja biometanu na, na, na bazie odchodów pochodzenia zwierzęcego redukuje ilość tych gazów cieplarnianych. I
I ta produkcja biometanu ma miejsce tutaj, w Zaworach, w pana gospodarstwie.
Tak, to stoimy przy biogazowni rolniczej o mocy prawie jeden megawat energii cieplnej. Aby uzyskać taki poziom energii cieplnej, to jaki tutaj wytwarzamy, to trzeba by ponad tysiąc siedemset ton węgla spalić, więc to, to są ogromne ilości e, zaoszczędzone jakby tych emisji tych gazów. Sam biometan jest gazem, możemy go oczywiście spalać również w kuchenkach gazowych, ale my ten biometan używamy w procesie kogeneracji do produkcji energii cieplej i elektrycznej. Wytwarzamy, tak jak mówiłem, około jeden megawat energii elektrycznej. To, to jest dokładnie tyle, ile potrzebuje taka nasza gmina, w której się znajdujemy, gmina Książ, bez przemysłu oczywiście, czyli to jest dość dużo. Jednocześnie ten kogenerator to jest taki duży silnik, który musi być schładzany. Przy okazji właśnie tej produkcji energii elektrycznej powstaje ciepło. To ciepło jest w pewnym sensie odpadem. W okresie zimowym nie ma problemu, bo praktycznie cała energia cieplna jest wykorzystana tutaj lokalnie, wewnętrznie na potrzeby ogrzewania budynków inwentarskich. Natomiast latem, przy takiej pogodzie jak aktualnie, wykorzystaliśmy to ciepło w zupełnie inny sposób. Zamontowaliśmy absolutnie nowatorskie urządzenie, pierwsze w Polsce. Nazywa się zespolony agregat wody lodowej, które konwertuje ciepło na energię elektryczną. Czyli produkujemy energię elektryczną, przy okazji tego powstaje ciepło, to ciepło znowu konwertujemy na energię elektryczną. Perpetuum mobile. Druga część tego zespolonego agregatu to jest tak zwane urządzenie ZUDEK się nazywa. I to urządzenie pozwala nam konwertować ciepło na chłód.
Po co nam chłód? No to tu nikogo <laughs> nie muszę przekonywać, jak bardzo ważny jest w produkcji zwierzęcej, żeby ulżyć tym zwierzętom przy tych wysokich temperaturach, przy stresie cieplnym. Oczywiście my jako ludzie też chętnie korzystamy <laughs> z tego chłodu.
To znaczy, że w pana chlewni nie tylko jest zastosowany system wentylacyjny, ale też klimatyzacja?
A tak można by to w skrócie określić, że to jest w pewnym sensie klimatyzacja, ponieważ my dostarczamy ten chłód miejscowo, nie na wszystkie zwierzęta, nie na wszystkie komory, a, ale na te wrażliwe zwierzęta, te najbardziej wrażliwe na stres cieplny. Bo tak jak już pani mówiłem, ja, ja nie znam choroby, która by powodowała większe upadki macior niż stres cieplny. Także oczywiście poza zakaźnymi, tymi zjadliwymi. Natomiast
To w ten sposób do jakiego poziomu można obniżyć tą temperaturę?
o, no my utrzymujemy w tej chwili temperaturę w chlewni maksymalnie do dwudziestu sześciu stopni. Taki stres cieplny dla macior to jest osiem stopni powyżej tego optimum, optimum, czyli około dwudziestu dwóch, czyli powyżej trzydziestu stopni Celsjusza przy stałej wilgotności wtedy już możemy mówić o stresie cieplnym. Więc do tego stresu cieplnego jeszcze nam brakuje. Bardzo selektywnie możemy regulować ten mikroklimat również w pomieszczeniach inwentarskich. Nie tylko w inwentarskich, bo to urządzenie ZooDEC, o którym mówiłem, pozwala nam obniżyć temperaturę do minus sześciu. Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że obok jest tutaj hala do przechowywania warzyw na cztery tysiące ton i tutaj musimy z kolei mm, tą temperaturę trzymać e, tak jak w lodówce, między dwa a sześć stopni Celsjusza, więc e, ważne, żeby ta temperatura, mm, e, żeby można było sterować tymi temperaturami.
A to może wyjaśnijmy słuchaczom, co znajduje się na tej fermie, bo oczywiście pana sztandarową działalnością jest produkcja trzody chlewnej. Jest ona prowadzona w cyklu otwartym. Na jaką skalę?
No w miejscu, w lokalizacji, w której się znajdujemy, e, utrzymujemy w tej chwili w układzie takim skonsolidowanym około dwa i pół tysiąca macior. Produkujemy rocznie około sześćdziesiąt tysięcy prosiąt, warchlaków na sprzedaż. Jest to na warunki polskie znacząca produkcja, aczkolwiek, tak zaznaczyłem, na warunki polskie.
Jest to firma rodzinna.
Jest to tylko rodzinna, tak jak mówiłem, w układzie skonsolidowanym, czyli rodzinnym mamy około dwa i pół tysiąca macior.
Wspomniał pan o tym, że jest magazyn na warzywa, to znaczy, że jest też taki segment produkcji.
Tak, no, nasze gospodarstwo czy nasza spółka jest też ewenementem pod względem produkcji roślinnej, bo nie mamy ani jednego hektara zbóż, co, co jest, myślę, dość oryginalne, przyjmując, że uprawiamy ponad sześćset hektarów wszystkich gruntów. W strukturze dominuje kukurydza. Oprócz tego połowę areału to zajmują buraki, ziemniaki, cebula, no i rośliny predysponowane do produkcji biogazu, czy jakieś mieszanki roślinne.
Mówiliśmy o zeroemisyjności. Jakie jeszcze inne działania wewnątrz chlewni można podejmować, żeby właśnie w tym kierunku iść?
Tak, mówiliśmy o tych gazach tak zwanych cieplarnianych, czyli metan, dwutlenek węgla, nadtlenki azotu. E, oprócz tego produkcja zwierzęca niestety emituje tak zwane gazy uciążliwe dla środowiska, no co, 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 co bardzo negatywnie często wpływa na otoczenie. Tutaj przede wszystkim to takie gazy jak siarkowodór, amoniak, to są gazy, które czujemy, które, które po prostu śmierdzą i a naszą rolą, czy, czy tutaj e, bardzo istotnym elementem technologii produkcji jest minimalizowanie również, absolutne minimalizowanie e, emisji tych gazów. E, Można to robić w różnoraki znowu sposób. E, Generalnie podstawowa zasada: nie dopuścić do marnowania paszy, czyli optymalizować do bólu paszę, którą zwierzęta jedzą. Druga sprawa dotyczy, dotycząca redukcji tych gazów to jest sposób utrzymania zwierząt. To trochę jest sprzeczne z, z tymi wszystkimi ideologiami a, tak zwanymi dobrostanowymi, bo to nie ma nic wspólnego ze zwierzętami, te, te, te ideologie e, dobrostanowe, ponieważ na ściółce, zwłaszcza na płytkiej ściółce tak zwanej, emisja tych gazów szkodliwych jest ogromna. Ona rośnie geometrycznie, jeżeli rośnie P H powyżej siedem w środowisku, w którym te zwierzęta utrzymujemy. Jeżeli utrzymujemy zwierzęta na rusztach, wtedy mam, odchodem jest gnojowica. Wszyscy wiemy, generalnie wiemy, że gnojowica ma odczyn kwaśny i tutaj ta emisja, zwłaszcza amoniaku, jest, jest bardzo, bardzo ograniczona. Natomiast siarkowodór jest gazem cięższym od powietrza, więc on sobie siedzi tam w, tych, w tym kanale z reguły. Także tu pod tym względem absolutnie produkcja na rusztach jest zdecydowanie lepsza, wbrew temu, co, co mówią ci ideolodzy.
Co jest istotne, no możemy zredukować po części emisję amoniaku, stosując jakieś środki do paszy czy na, na samo środowisko bytowania. Są tak zwane e, efektywne mikroorganizmy, E M-y, często potocznie się używa tej nazwy, które, które wią-, bakterie, które wiążą ten amoniak, budowują swoje ciało i ta, ta emisja jest wtedy, między innymi wtedy zdecydowanie niższa. Oczywiście temperatura też ma wpływ na emisję tego amoniaku. Im wyżej, powyżej um, optimum, no tym emisja amoniaku jest wyższa, czyli jeżeli my zbijamy temperaturę, utrzymujemy optymalną, no to, to też ta emisja będzie mniejsza.
Y, Możemy tutaj z kolegą zauważyć, że y, te działania związane z redukcją y, tych gazów uciążliwych zapachowo są skuteczne, ponieważ jest tutaj taka duża produkcja, a jednak tego aż tak bardzo nie czujemy.
No, Państwo jesteście bardziej obiektywni, ja, ja no, zawodowo nie czuję. <laughs> Natomiast no, Państwo przyjeżdżacie z zewnątrz, obok jest dwadzieścia tysięcy świń, no i możecie no, obiektywnie się na ten temat wypowiedzieć, czy, czy tutaj się da funkcjonować, czy, czy, to, czy to jest niemożliwe.
Ciekawe rozwiązanie widzieliśmy na polu, na polu cebuli. Proszę opowiedzieć troszeczkę o tym.
Rzeczywiście, tak jak mówiłem, w strukturze um, upraw um, mamy warzywa, ziemniaki i cebulę. To są warzywa, które bezwzględnie w okresie letnim wymagają nawadniania, no, zwłaszcza na glebach klasy piątej czy czwartej B, na jakich my uprawiamy te rośliny. Na tyle jesteśmy w szczęśliwym położeniu, że jesteśmy blisko koryta Warty, jest tu dużo takiej wody stojącej, dużo stawów, które są również w strukturze naszych gruntów rolnych i wykorzystujemy tą wodę do nawadniania. Ponad sto hektarów nawadniamy w trybie takim permanentnym, non-stop. Co ciekawe, mamy podziemny, podziemną magistralę wodną i przez tą magistralę możemy podawać zarówno wodę, jak i poferment z biogazowni. Ta magistrala jest włączona w sieć pofermentu biogazowni. Oczywiście ten poferment to podajemy po zbiorze roślin, no albo odpowiednio przed siewem, przed sadzeniem. I ten poferment jest jakby naszym naturalnym nawozem. Praktycznie nie kupujemy nawozów mineralnych. I co ciekawe, Przyroda nie wytworzyła, natura nie wytworzyła lepszego nawozu dla roślin. Ten nawóz ma praktycznie wszystko i to w formach najbardziej przyswajalnych, jakie możemy sobie w przyrodzie wyobrazić. Także to jest kolejny, kolejna wartość dodana tej biogazowni w połączeniu z, z, z całą produkcją zwierzęcą i roślinną. Proszę zobaczyć, to jest wszystko połączone. Mamy prąd, ciepło, zimno, mamy nawóz. Jest to bardzo tani, najtańszy sposób z, z nawożenia, a jednocześnie proszę zwrócić uwagę, obniżenie emisji gazów cieplarnianych. O tym, co mówiliśmy. Skoro nie jeździ ciągnik, tak, po tym polu w tą i z powrotem i, i tą drogą, no to my nie emitujemy gazów cieplarnianych przy nawożeniu również. Oczywiście jest silnik, jest pompa, która podaje, ale to jest w stosunku do tego ciągnika malutka pompa i ona podaje efektywnie tylko do tej rury, nie jeździ po żadnej drodze. Także tutaj ta, ta emisja jest redukowana ogromnie.